Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie. Ja już jestem dzisiaj w drodze od samego rana do fryzjera. Tak, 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 właśnie wyrwałam się w końcu z domu. Dzisiaj bardzo dużo jeszcze rzeczy mnie czeka. A jeszcze odwiedzę koleżankę w sklepie, jeszcze pójdę do, słodki, do niesłodkiego cukiernika. No i oczywiście wieczorem kino, ale tak to jest, jak się siedzi dwanaście dni w domu, to później człowiek się wyrwie jak ze smyczy jakiś spuszczony. Ja wam powiem tak, tak sobie siedziałam tyle czasu w domu i myślałam, Boże, jakby człowiek zrobił to, to, to. Pamiętam, jak dwa lata temu e, miałam takie przemyślenia, że nie lubię biegać, a przydałoby mi się, przydałoby mi się bieganie, dlatego że no wiadomo, o formę trzeba zadbać, o kondycję przede wszystkim, no o ciało. No i zaczęłam biegać, wychodziłam tak na pięć minut, przebiegałam trzysta metrów i miałam dosyć. Ale okazało się, że po pół roku takiego systematycznego biegania doszłam już nawet do sześciu kilometrów. Więc słuchajcie, to jest coś niesamowitego. Oczywiście teraz w dalszym ciągu kontynuuję bieganie. A wiecie, co mnie też skłoniło do tego? To, że sobie pomyślałam, że Boże, a jakbym tak leżała, jak niektórzy ludzie leżą i po prostu nie mogłabym się ruszyć, to wtedy bym sobie pomyślała, ojejku, jak ja bym poszła biegać, jak ja bym to zrobiła, czy tamto. Dajcie mi znać, jak wy jesteście ustosunkowani do tego. Czy też tak myślicie, czy też tak po prostu macie, czy często wychodzicie ze strefy swojego komfortu. Dajcie znać w komentarzu. Kochani, tak jak widzicie, jestem już po fryzjerze, no i oczywiście przyszłam do tej przepięknej cukieren- cukierenki, do niesłodkiego cukiernika. Pawełku, pokaż się! Przedstawiam Wam cukiernika niesłodkiego, który tworzy przepiękne, tutaj widzicie, ciasta. Nie wiem, gdzieś tutaj umknął. Zobaczcie, ciasta i one są po prostu niesłodkie. Jest, jest, jest. Pokaż się jeszcze tutaj, Pawełku, naszym odbiorcom. To jest Paweł.
Witam pięknie.
Możesz zareklamować, gdzie jesteś tutaj we Wrocławiu. Jak ktoś będzie, to oczywiście zapraszam.
Słuchajcie, to tak, ja się znajduję tu z piękną damą w, w moim marzeniu tak naprawdę, które mieści się na Wita Stwoszyńskiej dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy. To jest bardzo malutka cukierenka, w której codziennie, codziennie robię dla Was przepyszne, świeże rzeczy. No i witam Was tutaj zawsze uśmiechem i otwartym lokalem, szeroko bardzo otwartym, więc zapraszam serdecznie.
I co jest bardzo ważne, Paweł zawsze mówi o swoich klientach, ja bym to powiedziała, on zawsze mówi moi goście. Także moi drodzy, zapraszamy do tej pięknej cukierenki. Powiem Wam, hmm, poezja smaku. Naprawdę poezja smaku.
Water Lily House we Wrocławiu. Bajeczka.
Czas na podsumowanie dzisiejszego dnia, gdzie naprawdę dużo się działo.
Polecam.
E, między innymi byłam w kinie z Arkadiuszem na filmie Gierek. Więc tak, recenzji wcześniej żadnych nie czytałam. Poszłam z wielką taką mm, nadzieją, z wielką taką ciekawością, można powiedzieć, jak ten film jest zrobiony, jak historia Polski została podana. I powiem Wam, że się nie rozczarowałam. Mnie się film podobał. Politycznie, no trzeba by się w to wszystko zagłębiać, ja tutaj nie będę teraz politycznej recenzji robić, ale generalnie tak, gra aktorska mnie się podobała. Uważam, że główny bohater dobrze dźwignął tą, tę postać właśnie Gierka. No generalnie dla mnie okej. Jeżeli ktoś z Was był na tym filmie, to dajcie znać w komentarzu, jakie Wy macie odczucia. A tymczasem, moi drodzy, dobranoc.